Mariusz ma dość obecności Marcela w ich mieszkaniu, odkąd zamieszkał z nimi nowy lokator. To Aneta coraz dziwniej zachowuje się. Mężczyzna podejrzewa, że jego żona go zdradza z Marcelem. Pawlak postanawia podzielić się z Kasią swoimi obawami. Dziewczyna postanawia sprawdzić to, bo widzi, że jej ojczyma dużo kosztuje ten cały stres. Wkrótce Kasia przyłapuje matkę na kłamstwie. Z vloga dowiaduje się, że Aneta i Marcel wybrali się do domu Aleksa, który znajduje się za miastem. Dziewczyna jedzie na uczelnię do Mariusza i pokazuje mu nagranie. Mecenas Pawlak już jest pewny, że jego żona zdradza go z Marcelem i wraz z Kasią postanawiają tam pojechać. Jakoś nie widzę tego, żeby Marcel i Aneta mogli ze sobą sypiać. Prędzej będą robić inne głupoty. Nie zdziwię się, jeśli zastaną ich w domu Aleksa zjaranych albo nawalonych. Myślisz, że Aneta jest w stanie zdradzić Pawlaka?